Cześć, jak tam twoja nowa stancja?
W porządku, już się zaaklimatyzowałam. Ludzie są w porządku, ale mam problem z, poprzedni- z poprzednim właścicielem.
Właścicielem? Co się dzieje?
Tak. Nie chce mi oddać kaucji.
No to chyba najlepiej byłoby iść do prawnika.
Z moimi funduszami, proszę cię. Przecież nie stać mnie na to, nie, nie ma opcji.
Nie słyszałaś o studenckiej poradni prawnej? Chodź, pokażę ci, gdzie to jest.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam, cześć.
E, Słyszałam, że mogę tutaj uzyskać poradę prawną.
No oczywiście, siadaj. W czym problem?
E, Sprawa jest taka. Moja stara e, stancja, mm, z której już zrezygnowałam, znaczy najemca, nie chce mi oddać pieniędzy za kaucję. Trzy tygodnie temu mm, zrezygnowałam mm, z umowy, y, którą wcześniej mieliśmy zapisaną. Wszystko było w porządku, były warunki, a teraz urwał się kontakt.
Mhm.
Nie wiem, nie wiem, co robić.
Mhm. Y, Podpisałeś z nim e, jakąś umowę właśnie na wynajem tej stancji?
Tak, oczywiście, wszystko w niej było, ale no nie odzywa się, urwał kontakt.
Aha. Mhm. Masz tą umowę.
Tak, tak, tak.
Okej, super. My sobie ją skseruj- skserujemy, prawda, do e, celów e, spisania e, porady. Z niej będzie wszystko e, wynikało. Porady udzielamy na, e, na piśmie po konsultacjach z naszymi wykładowcami. Jak powstanie e, um, e, opinia, albo będziemy potrzebować jeszcze jakichś danych od Ciebie, to na pewno się skontaktujemy i to myślę, że w jakimś terminie dwóch tygodni e, opinia w sprawie właśnie wypłacenia e, tej kaucji, co zrobić, żeby tą kaucję odzyskać właśnie e, powstanie. Będziemy się kontaktować. Tutaj e, zaraz jeszcze sp- spiszemy sobie dokładnie e, formularz, two, e, Twoje dane, oświadczenie o tym, e, że się zgadzasz na, tam na przetwarzanie danych i ogólnie e, e, przeczytasz, e, zapoznasz się ze stanem e, faktycznym, no i jesteśmy w kontakcie.
Jasne, jasne. Dobra, to dwa tygodnie, tak mniej więcej.
Tak, myślę, że dwa tygodnie, dokładnie.
Super, dziękuję bardzo. Dziękuję.
Szanowni Państwo, w naszym, na naszym wydziale, w naszym uniwersytecie działa Uniwersytecka Poradnia Prawna. Jeżeli macie problem ze spadkiem, jeżeli macie problem z prawa, w sprawach rodzinnych, jeżeli macie problem z własnością, jeżeli macie problem z urzędem skarbowym, e, chcielibyście się poradzić, jeżeli macie problem z uzyskaniem karty stałego pobytu, jeżeli chcielibyście wiedzieć, na czym polega mediacja i skorzystać z mediacji, zapraszamy Państwa bardzo serdecznie. Na naszej stronie internetowej możecie znaleźć terminy dyżurów poszczególnych sekcji, jeżeli wiecie, jaki macie problem. Jeżeli nie wiecie, jaki problem, do której sekcji powinniście przyjść, możecie przyjść do każdej z nich w godzinach podanych na stronie internetowej. Kochani studenci, my zapraszamy Was jako zespół cały poradniany do nas od już drugiego semestru trzeciego roku. Możecie przychodzić, możecie pracować z klientem, możecie poznać prawo funkcjonujące w praktyce, możecie zobaczyć, jak to wygląda w życiu, jak będziecie pracować w życiu, na czym ta praca faktycznie będzie polegała.
Ale jest to bardzo ciężka praca, niemniej jednak w bardzo miłym gronie zapraszamy.